Dzień dobry, dzień dobry, tu Łukasz Dominikowski z betimes.pl. Dzisiaj powiem Ci, jak użyć pewnej nowej funkcji, która na betimes właśnie się pojawiła. Chodzi o przycisk wezwania do akcji na pasku obok licznika, więc przechodzimy na ekran. Na życzenie pewnej jednej wspaniałej klientki przygotowaliśmy tutaj taką funkcjonalność, która pozwala właśnie dodać przycisk wezwania do akcji. I teraz zobacz, jesteśmy tutaj na betimes i zaraz Ci pokażę, jak to sobie ogarnąć. Dodajemy nowy licznik. Licznik CTA z przyciskiem, tutaj nie ma znaczenia sprawdzanie. Teraz przechodzimy tutaj, no tutaj damy 10 albo ustawimy do daty, żeby nam licznik nie zniknął. I lecimy dalej. Tutaj co potem to jest nieważne, dopiero tutaj jest ważne, w tym kroku coś ważnego się dzieje. I tutaj mamy do wyboru różne ustawienia wyglądu licznika. I tutaj jest bardzo ważne, że ten przycisk wezwania do akcji pojawi się dopiero jeśli będzie pozycja licznika przyklejona do góry, czyli tak jak teraz będzie przyklejony i na stałe sobie tutaj siedział, albo do dołu, czyli on będzie tutaj na dole przyklejony, więc no, zrobimy sobie na przykład tutaj do dołu takie przyklejenie, no dobra, do góry zrobimy takie przyklejenie. Możemy tutaj zmienić też wygląd, pojawił się nowy styl, taki minimalistyczny, mnie się bardzo, bardzo podoba. Przypadkiem tutaj też jest, mamy gotowe schematy kolorów. Ja je omówię pewnie na osobnym wideo, ale tutaj skorzystam z tej funkcjonalności, żeby teraz zrobić jakiś ładny licznik. I przechodzimy do kolejnego kroku tutaj. O, tutaj mamy tekst przed licznikiem i zrobimy sobie na przykład oferta przepada za, tradycyjnie. Zwykle tak właśnie jest. I co mamy tutaj? Mamy tutaj przycisk wezwania do akcji. Sobie zaznaczamy, że chcemy taki przycisk pokazać. I mamy tutaj już domyślne jakieś opcje uzupełnione. Tekst przycisku kup teraz. No taki standardowy, bardzo domyślny tekst. I link oczywiście, do czego ma prowadzić. No u Ciebie w Twoim wypadku pewnie to będzie jakiś koszyk albo strona zamówienia, czy tam zakupu już produktu. Więc tutaj sobie możesz ten link wkleić. Raczej nie sugeruję Ci, abyś zostawił tutaj przycisk betimes.pl, bo będę miał za dużo ruchu, mogą mi serwery nie wytrzymać. Jest jeszcze opcja, aby otworzyć ten link w nowym oknie, czyli po kliknięciu otworzy się link w nowej karcie. To już wedle uznania możesz sobie ustawić lub tutaj co jest jeszcze ważne, wrócimy do wyglądu licznika, czyli krok wstecz i jeśli sobie zrobimy wyrównanie do lewej, o, to licznik nam ładnie wpada do lewej, można go troszkę zmniejszyć, on naprawdę ten nowy styl jest bardzo, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Jeśli jest do lewej, to tutaj ładnie tak się wyrównuje. Jeśli zrobimy wyśrodkowanie, no to już widzieliśmy, to jest tak i licznik, przycisk wezwania do akcji kup teraz będzie zawsze po prawej, tak zrobiłem domyślnie. A jak się zrobimy tutaj wyrównanie licznika do prawej, to przycisk będzie kup teraz tutaj. Zaraz ukryję moją kamerkę, zrobimy w dół.
O, kamerka w dole i teraz możesz zobaczyć, że ten przycisk faktycznie tutaj jest. I tutaj co ważne, no nie ma jeszcze możliwości ustawiania jakichś indywidualnych kolorów, obramowań, kolorów, czcionek, tła i tak dalej tego przycisku. On po prostu bierze kolory tutaj z licznika, z tych elementów, więc zawsze będzie wyglądał tak dobrze jak licznik. No i to jest fajne, proste dosyć uproszczenie. Nie trzeba tutaj się bawić w ustawianie, przynajmniej na razie tak to działa. No i tak to wygląda, tak to działa. Jak wkleimy sobie kod licznika, to taki paseczek nam się tutaj przyklei, albo do góry, albo do dołu. Zaznaczam, że jeśli wybierzemy opcję w treści, no to ten przycisk wezwania do akcji nie pokazuje się w treści, no bo to troszkę mijałoby się z celem. No i to tyle ode mnie. Śmiało wbijać, korzystać, robić sobie przycisk akcji, linkować ładnie i działać i sprzedawać więcej. Dziękuję, tyle ode mnie. Łukasz Dominikowski z betimes.